Tom Cruise nie odgrywa żadnej roli w życiu Cruise, 16-latka podjęła ważne decyzje bez jego wiedzy. Dorastająca na oczach całego świata Suri Cruise już za niedługo osiągnie pełnoletniosc. Przyszła więc pora, aby powoli zacząć zastanawiac się nad wyborem wymarzonego kierunku studiów. Jak donosi Daily Mail, Suri doskonale wie, z jaka branza pragnie zwiazac swoja przyszlosc. Biorąc pod uwagę zasobność portfeli jej rodziców oraz miejsce, w którym się wychowywała. Jej wybór nie jest szczególnym zaskoczeniem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Daily Mail informuje, że 16-letnia panna Cruise zamierza studiować modę w swoim ukochanym mieście, Nowym Jorku. Dziewczyna już rozeslała ponoć aplikację. Można zaryzykować, że ma już wieloletnie doświadczenie w branży fashion. Szacuje się, że zawartość jej garderoby warta jest około 5 milionów dolarów. Suri już złożyła papiery do kilku szkół. Katia ma nadzieję, że jej córka zdecyduje się zostać w Nowym Jorku, aby dalej mogli być tak blisko. Katia jest z niej bardzo dumna, ale też przesadza czasami z nadmiernym otaczaniem córki opieka. Chyba sobie nie radzi z wizją tego, że już niedługo Suri wyprowadzi się z domu. Źródło brytyjskiego portalu podkreśla, że Tom Cruise nie odgrywał żadnej roli w procesie podejmowania decyzji o studiach córki. Nikogo chyba to nie zdziwi, biorąc pod uwagę, że już od 10 lat aktor nie miał z Suri żadnego kontaktu. Wszystko przez to, że Katie Holmes nie chciała wraz córka przystąpić do kościoła scjentologicznego, któremu Tom zawierzył całe swoje życie. Przypomnijmy, 16-letnia Suri Cruise spaceruje ulicami Nowego Jorku. Coraz bardziej przypomina Katie Holmes, zdjęcia. Mimo nieistniejących więzów rodzinnych Cruise wywiązuje się z zobowiązań alimentacyjnych wobec Suri. W ugodzie rozwodowej aktor zobowiązał się wypłacać na rzecz córki 400 tysięcy dolarów rocznie do 18 roku życia. Również to on odpowiedzialny będzie za pokrycie kosztów studiów. Tom bardzo uważnie dopełnia swoich obowiązków, jeśli chodzi o opłacanie alimentów i lozenie na córkę, podaje informator Daily Mail. Pisarka Samantha Domingo w wywiadzie z Us Weekly z 2019 roku wyjawiła, że Cruise rzekomo nie widuje się z córka, ponieważ tego właśnie wymaga od niego przywódcy kościoła scjentologicznego. Jako że Suri nie wstąpiła przez interwencję matki do wspólnoty, nie jest uważana za faktyczną córkę Cruise'a, tylko duchowy byt, który przejął ciało jego córki.